Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu RODOłamacz. Z tej strony Tomasz Osiej
I Michał Czarnecki.
Witamy w imieniu firmy Omni Modo, spółki zajmującej się ochroną danych osobowych, portalu gdpr.pl, na którym możecie Państwo przeczytać o wszystkich tych rzeczach, o których mówimy i dużo więcej. Możecie nas Państwo znaleźć na Spotify, Apple Podcast, YouTube i w jeszcze paru innych miejscach, nie przedłużając wstępu, chociaż on jest ważny, żebyście nas Państwo znaleźli. Zaczniemy ten odcinek, który postanowiliśmy poświęcić na porady dla poradników.
Tak, przyczynkiem do dzisiejszego odcinka było otwarcie kwestii poradników i w zasadzie troszeczkę związane z nowym otwarciem w Urzędzie Ochrony Danych Osobowych.
To trochę tak zabrzmiało, jakby było otwarcie nowego tunelu pod Wisłą albo gdzieś, że jest taki przełom, że nowe otwarcie.
Znaczy myślę, że zauważ, że jak na przykład są wydawane jakieś książki, są takie konferencje, są jakieś spotkania. Myślę, że jak urząd na przykład wydaje taki poradnik, to też powinno być jakieś, nie wiem,
Też kopie tunel i otwiera.
<laughs> jakieś przecięcie, kurczaki, coś takiego.
No w każdym razie otwarcie jest i trochę to jest takie otwarcie tunelu. Ja bym powiedział, że to może tak skanalizowanie pewnych informacji, które były, a powinny się pojawić. I teraz może ja zacznę, a na pewno masz tutaj więcej do powiedzenia, bo zapoznałeś się bardzo dokładnie z niektórymi uwagami. O tych uwag wpłynęło bardzo dużo. Znaczy zacznijmy od tego, powiemy, o czym mówimy. Mówimy o uwagach do poradnika Ochrona danych osobowych w miejscu pracy, poradnik dla pracodawców i mówimy o drugi, to jest jak administratorzy powinni postępować w przypadku naruszeń ochrony danych osobowych, czyli takie dwa bardzo ważne obszary, które urząd wybrał. Chyba słusznie.
Tak, to jest element takiego szerszego działania urzędu, zresztą wydaje się bardzo słusznego, polegającego na tym, że te wszystkie poradniki, które dawno, dawno temu zostały opracowane i wydane, które z jednej strony były czymś bardzo istotnym dla rynku, no bo wiadomo, że każde stanowisko urzędu zwiększa pewność po stronie administratorów i podmiotów przetwarzających, osób, których dane dotyczą, więc były to dosyć wyczekiwane publikacje, w dużej części bardzo pomocne. Natomiast oczywiście były jakieś uwagi do poszczególnych ich części wynikające z albo nieprzystosowania do praktyki, albo z tego, że w ciągu tych iluś lat, kiedy mamy RODO, zarówno stanowiska urzędu, orzecznictwo, opinię Europejskiej Rady Ochrony Danych Osobowych, no, przyniosło też nowe i urząd postanowił otworzyć się raz jeszcze, przeredagować, odświeżyć, zebrać z rynku uwagi i zaczął właśnie od tych dwóch obszarów, czyli zatrudnienie i naruszenia.
Ja myślę, że tutaj w tej analizie, dlaczego akurat te zmiany są potrzebne, to też pamiętajmy o tym, że weszły nowe instytucje, których do tej pory nie były, nowe regulacje prawne, kontrola trzeźwości i innych substancji podobnych, narkotycznych, praca zdalna, sygnaliści, bardzo świeża sprawa, które wejdzie w życie, przepisy wejdą w życie w całości we wrześniu tego roku. Będziemy o tym mówić, na to poświęcamy kolejny odcinek. Mamy nowe formy monitoringu, znaczy mamy bardzo dużo zmian, które się pojawiły w trakcie tych ostatnich w sumie 5 lat od opublikowania poradników, więc mamy nowe stanowiska urzędu, mamy wyroki, więc to wymaga zmiany i odświeżenia, więc ten tunel trzeba kopać.
Tak, i dokopać się do jakichś pewnych skarbów, które możemy pozyskać i branża rzeczywiście chciałaby tu przy okazji pewne rozwiązania zaproponować. Jeżeli chodzi o ten poradnik dotyczący naruszeń, to ja może powiem o tych uwagach, które Związek Firm Ochrony Danych Osobowych skierował do urzędu, kilku wybranych, moim zdaniem istotnych albo takich, które przyjęte mogłyby coś zmienić. Tutaj był po pierwsze, jeżeli chodzi o naruszenia, taki postulat, żeby trochę zmiękczyć, zmniejszyć tą wagę PESEL-a. Jeżeli chodzi o naruszenie, pamiętamy, stanowisko urzędu jest dosyć asertoryczne, mówiące o tym, że jeżeli mamy naruszenie, gdzieś tam jest ten numer PESEL, no to jak amen w pacierzu jest to ryzyko wysokie. No i był taki postulat, żeby to trochę zmiękczyć, wskazać, że może to być wysokie ryzyko, no bo mogą być sytuacje, gdzie przecież z automatu takie ryzyko wysokie nie wystąpi, a raczej przekaz do branży był taki: słuchaj, jeżeli jest PESEL, to w zasadzie dla sportu robisz tą analizę, bo i tak wyjdzie ci wysokie ryzyko. Oczywiście przesadzam, no bo analiza pokazuje nam działania naprawcze, natomiast to jest pierwszy element.
Tutaj a propos PESEL-u, skoro padła ta nazwa, no to trzeba wyraźnie powiedzieć o tym, że no PESEL jest takim nieustającym leitmotivem dla wszystkich ludzi zajmujących się RODO, że jak pojawia się PESEL, to te ryzyka, czyli ta słynna PESEL-oza. Ja myślę, że tak jak wiele innych osób, które są w branży i są praktykami, uważamy, że ta PESEL-oza jest po prostu przesadna. Za dużą wagę się przypisuje do numeru PESEL. To, że z automatu się pewne rzeczy muszą dziać, bo jest PESEL, znaczy ja bym oczekiwał trochę stępienia tego ostrza uderzenia, jeśli chodzi o PESEL, bo za dużą wagę się temu przypisuje. Powiem dlaczego. Dlatego, że po pierwsze PESEL jest powszechnie dostępny. To nie jest tak, że PESEL jest tajemniczą ciągiem cyfr, których my nie znamy, bo PESEL słyszymy chociażby w aptece, jak ktoś chce kupić jakikolwiek lek na receptę, więc musi wyrecytować swój PESEL, więc ma to się tak średnio do ochrony danych osobowych. Po drugie, został ściągnięty masowo przez komorników, po trzecie jest wpisany w wielu miejscach i ten PESEL jest dostępny. Mówiąc krótko, jestem przeciwko PESEL-ozie i to nie ulega wątpliwości. Druga rzecz to jest taka, że w tym poradniku, jak zaczynamy mówić o PESEL-u i o tym, jaką wagę się przypisuje, rzeczywiście warto byłoby się przyjrzeć temu, jak to w praktyce wygląda i te wagi przyłożyć też do innych informacji.
Co byłoby bardzo ważne, bo to ma wpłynąć po prostu na praktykę, przełożyć się na skalę, bo przy naruszeniach, jeszcze zanim powiesz o tych następnych elementach, to też wiemy, że Polska jest rekordzistą, jeśli chodzi o zgłoszenia i to jest dobrze i źle. Dobrze, bo z jednej strony jest tego dużo, więc znaczy, że to działa, jest zaufanie do urzędu, a z drugiej strony, jak domniemujemy, wiele zgłoszeń jest po prostu takich, które nie powinny wpłynąć i to jest tylko praca dodatkowa dla urzędu. I po co?
Tak, a z drugiej strony masz jasne sygnały z urzędu, tak, kara dla Santandera ponad 1 000 000 złotych za niezgłoszenie zgubionych przesyłek. Wydaje się naruszenie dosyć powszechne, no ale ryzyko wysokie, nie zgłosili, w związku z tym kara. I też był postulat, o którym nie chciałem mówić, ale trochę ad vocem go wywołałeś, być może istotny, taki, żeby urząd też na przykład przedstawił katalog takich naruszeń szablonowych, których zgłaszać by nie trzeba było. No, słuszny postulat. Coś, co też zwróciło moją uwagę, to postulat, żeby skorzystać z doświadczenia urzędu, żeby urząd się z nami podzielił doświadczeniem, a w jakim zakresie, jeżeli chodzi o środki zaradcze. Jeżeli chodzi o duże firmy, one sobie pewnie poradzą, ale mamy małego administratora. On pierwszy raz się spotkał z naruszeniem. On nie wie, co ma robić. Powiedzmy, nie wiem, gdzieś tam wewnątrz mu się zgubiły akta osobowe. Natomiast, czy uległy zniszczeniu. Natomiast urząd takich spraw miał już obecnie chyba, nie wiem, setki, jeżeli nie tysiące i ma wewnętrznie wyrobioną praktykę, wie, czego oczekuje, czyli oczekuje odpowiedniego powiadomienia osoby, przeprowadzenia szkolenia dla pracowników, audytu, zmiany w obiegu wewnętrznej dokumentacji. To wszystko można by wypisać w takim katalogu.
No to teraz mówisz o pewnym mechanizmie, bo przygotowując się do tego odcinka zapoznaliśmy się z tymi uwagami samymi oczywiście wytycznymi i trochę wchodzimy już w dyskusję taką bardzo szeroką dotyczącą naruszeń, ale to jest bardzo ważne, dlatego że te naruszenia po prostu dotykają wszystkich. I ten mechanizm, o którym mówisz, byłby bardzo potrzebny, bo to byłaby wielka zmiana, wielka pozytywna zmiana, ponieważ wiedzielibyśmy, jak działać, jak w tym schemacie się poruszać, co zgłaszamy, czego nie zgłaszamy, w jaki sposób i tak dalej. Odnośnie numeru PESEL powiem jeszcze jedną rzecz, bo obiecałem sobie, że powiem to publicznie. Mianowicie zastrzeżenie numeru PESEL jest jedną z niewielu pozytywnych inicjatyw, które można przypisać rządowi byłemu, gdzie jest bardzo jasna sytuacja. Jeżeli chcesz czuć się bezpiecznie, zastrzegasz numer PESEL. Jest to bardzo proste zastrzeżenie i tych zastrzeżeń są już miliony w Polsce i to być może też obniży tą rangę numeru PESEL, jeżeli rzeczywiście jest tym problem, a przede wszystkim po prostu wyjaśni te wszelkie wątpliwości, no bo to są naruszenia i one mają służyć bezpieczeństwu w odpowiednim formacie, a nie zgłaszaniu wszystkiego. Także tu bardzo liczymy na poprawę sytuacji.
Spośród innych, to przyspieszając, no to jest taki postulat, żeby urząd sprecyzował, czego oczekuje od administratorów i podmiotów przetwarzających, jeżeli chodzi o rejestr naruszeń, jakie informacje, jak to powinno wyglądać, etc. Kolejna kwestia, komunikacja z urzędem. Rzeczywiście jest taka tutaj to terra incognita dla podmiotów, które zgłaszają, w jakim terminie można się spodziewać informacji zwrotnej od urzędu, kiedy sprawa zostanie zamknięta, czyli przyjęcie przez urząd jakichś wewnętrznych regulacji. No i kwestia ostatnia, creme de la creme, czyli kwestia udziału inspektora ochrony danych osobowych. Dlatego, że urząd tutaj ten udział ogranicza do kwestii doradczych. W praktyce jednak wydaje się, że nieco większe jest zaangażowanie inspektorów przy naruszeniach i takiego zaangażowania często oczekuje sam administrator. Jest postulat, żeby urząd tutaj niejako umożliwił inspektorom taką większą aktywność w tym zakresie.
Ja bym powiedział, że to, co teraz mówisz, to jest trochę tak, że każde słowo pochodzące z ust organu nadzoru jest ważne. I jeżeli organ nadzoru podejmie taką decyzję, a tych uwag wpłynęło bardzo dużo do tych wytycznych i te decyzje będą jasne i będą wyjaśnione i będą logiczne, to naprawdę ułatwi to każdemu sytuację. I urzędowi, który nie będzie miał tyle zgłoszeń, ale inaczej, będzie miał zgłoszenia, które rzeczywiście powinny być zgłoszeniami. Bo tutaj patrząc na te uwagi, których napłynęło rzeczywiście bardzo dużo, to powiem tak, no urząd będzie miał sporo pracy, będziemy czekać z niecierpliwością na pracę przy okazji tych wytycznych, ale przejdźmy teraz do tych drugich, bo one są równie ważne, czyli ochrona danych osobowych w miejscu pracy.
No i tutaj są pewnie te rzeczy, które wymieniłeś wcześniej, czyli jakie mamy nowości.
No, w miejscu pracy jakie mamy nowości? No, retencja to jest jedna sytuacja, gdzie powinna trafić wyraźna informacja o tym, że możemy przechowywać dane nieco dłużej niż przy samym zatrudnieniu, że kończymy z momentem, kiedy kończy się rekrutacja. Dalej, no, miejsce pracy, czyli monitoring, czyli te nowe formy monitoringu, które nam się pojawiają. Pojawiły nam się te rzeczy, których nie było. Trzeźwość, praca zdalna, sygnaliści, te wszystkie nowe instytucje, procesy, które trzeba opisać i wyjaśnić. I tutaj propos sygnalistów, to, że będziemy mówić w kolejnym odcinku, to jest jedna rzecz, a druga, że urząd rzeczywiście będzie przekazywał informacje dotyczące niejasności, ponieważ uwagi urzędu nie zostały uwzględnione przy pracach nad ustawą. Tutaj się bardzo dużo zmieniło w ramach praktyki. Z mojego punktu widzenia, zanim tutaj powiesz o trochę większej liczbie szczegółów, no to powiem tak, że to jest kolejny poradnik, ale nie ostatni. Z tego, co mi wiadomo, to będą jeszcze prace nad cookiesami, Co też, no, temat jest powszechny. Cookiesy mają, wszyscy z tego korzystają. Więc może w końcu wyjaśnimy wprost, jak ma to wyglądać, czemu ma służyć, jakie są obowiązki z tego wynikają. Kolejna rzecz, już tak tylko na marginesie powiem, że informacja dotycząca chociażby obowiązku informacyjnego, to nie ma do końca związku z tymi poradnikami, chociaż ma, bo tam też powiadamiamy, ale jak ma wyglądać obowiązek informacyjny. Ale wracając do samego poradnika, pytanie, co tam jeszcze jest?
Z mojej perspektywy też powiedziałeś o w zasadzie kilku najważniejszych elementach, czyli w zasadzie taki update, aktualizacja o te zagadnienia, które pojawiły się w międzyczasie. Wydaje się, że taką jedną istotną, którą ja bym jeszcze dodał, pewnie tych uwag jest dużo, bo tam wiele spraw wymagało drobnych aktualizacji. Był chociaż postulat tego, żeby jakoś urząd troszeczkę zliberalizował podejście do weryfikacji referencji, co w wielu krajach jest automatyczne, u nas wymaga się zgody. Natomiast takim zagadnieniem szerszym, które też byłoby miło, gdyby urząd zaadresował, to jest kwestia wykorzystania sztucznej inteligencji, zarówno w rekrutacji, jak później w zatrudnieniu. My sami spotykamy się z tym coraz częściej. To są projekty, które usprawniają procesy organizacji, usprawniają kwestie zarządzania personelem, ale też tutaj nam wchodzi profilowanie, wchodzi nam zautomatyzowane podejmowanie decyzji, wchodzą nam nowe technologie, więc byłoby dobrze, gdyby urząd też jakoś się do tego odniósł. Uwag jest bardzo dużo, w związku z tym <laughs> serdecznie współczujemy i gratulujemy cierpliwości osobom po stronie urzędu, które będą wszystko to zbierać. Widziałem część z tych uwag, to jest jakiś Gothic dziewiątka, tabelka. W związku z tym, jeżeli pracownik będzie mógł to wszystko przeczytać, to nie trzeba go kierować na badania kontrolne, jeżeli chodzi o okulary. Natomiast będziemy z niecierpliwością czekać na efekty tych prac.
I z całą pewnością, jeśli chodzi o efekty tych prac, to co możemy polecić, bo ty powiedziałeś, że jakby nasze uwagi, wiadomo, że zawsze są bardzo słuszne i trafione, to z całą pewnością, jak już będzie aktualizacja tych poradników, to trzeba to bardzo dokładnie przeczytać, wprowadzić w życie i przeszkolić ludzi. Znaczy my zakładamy, że to ułatwi nam życie, więc to jest może nie tyle dodatkowa praca, co jest to uporządkowanie pewnych rzeczy i na pewno będzie bardzo, bardzo wnikliwie czytane przez administratorów i podmioty przetwarzające.
Tak, kiedy te dokumenty się pojawią w nowych szatach, w nowej odsłonie, to z pewnością do tego wrócimy na naszych spotkaniach, a tymczasem życzymy Państwu spokojnego przetwarzania i dzisiejszy odcinek na tym zakończymy.
Dziękujemy bardzo i do usłyszenia.